Witajcie w Kotlet TV. Tym razem może nie tyle przepis, co pomysł na podanie brukselek. Jako mała dziewczynka nie przepadałam za brukselkami, ale sposobem na to było dobre ich przyprawienie. I właśnie taki sposób Wam polecam. Brukselki wystarczy przeciąć na mniejsze części. Ja przecięłam każdą na 4, a następnie dokładnie opruszyłam ostrą papryką. Polecam dodać jeszcze odrobinkę soli lub pieprzu. Takie brukselki układam w naczyniu parowaru. Jest to tyle fajny sposób przygotowania, że nie są potem takie totalnie rozlazłe jak po gotowaniu w zwykłej wodzie. Ustawiam na około 10 do 15 minut gotowania na parze. I gotowe! Brukselki są świetnym dodatkiem do wszelkiego rodzaju mięs. Fajnie komponują się z kurczakiem i ziemniakami. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.